Uczestnicy, którzy brali udział w tym projekcie, uzyskali certyfikaty z obszarów, które dla praktycznie każdego miasta lub gminy są bardzo znaczące. Są to certyfikaty uzyskane przez fundację, która zajmuje się certyfikacją i upoważnia ten certyfikat wszystkich posiadaczy do posługiwania się nim praktycznie w całej Europie, być może nawet i na świecie. Jest on również w języku angielskim wydany. Natomiast główne plusy, które z tego są, no certyfikat jest efektem potwierdzającym to, co słuchacze otrzymali w trakcie tego kursu, czyli umiejętność, poprawę i sprawność w posługiwaniu się wszystkimi przedmiotami, instrumentami związanymi z inwestowaniem w gminach, z przygotowywaniem środków, obsługą ogólnie projektów finansowych, rozwojem gminy pod kątem kulturalno-edukacyjnym, jak również, no tak jak wspomniałem wcześniej, finansowym.
Pożyteczne szkolenie i na pewno się to nam przyda w późniejszej pracy. I przede wszystkim dla nas tutaj myślę, że istotne było rzeczywiście przedstawienie takiego zrównoważonego rozwoju, jeśli chodzi o gminę, miasto, przedstawienie prowadzenia inwestycji, wydatkowania środków i to myślę, że ja i pracownicy, którzy są u nas w wydziale i wszyscy pracownicy urzędu, na pewno im to pomoże i w jakiś sposób przedstawiło, nakreśliło, jak można to może w prosty sposób przy pomocy nowych narzędzi robić, prowadzić i realizować. Myślę, że to jest taki temat, który naprawdę nam tutaj pomoże, jeśli chodzi o naszą pracę.
Pierwszy moduł dotyczył outsourcingu i offshoringu, drugi moduł dotyczył szeroko rozumianego pojęcia Smart City, które jest już obecne w naszych strategiach miejskich, a ostatni moduł dotyczył audytora etycznego, czyli takich zagadnień, które też w obszarze naszej organizacji są nam znane, a zostały pogłębione i myślę, że cały czas będą poszerzane i wdrażane. Patrzę na te certyfikaty w taki sposób, co bardziej dla siebie, jako człowieka po prostu dały mi te certyfikaty, bo ogromny zasób dodatkowej wiedzy, poszerzenie wiedzy posiadanej, a przede wszystkim wymiana szeroko rozumianych doświadczeń i pomiędzy nami a wykładowcami, którzy prowadzili poszczególne moduły, jak i pomiędzy nami pracownikami, bo rzadko kiedy zdarza się okazja, żeby przez dłuższy czas spędzić czas z osobami z innych wydziałów, komórek, tak, i podzielić się swoimi przemyśleniami, wrażeniami i też pomysłami na wdrożenie niektórych rozwiązań, na przykład w naszej instytucji.